dwanaście nieoczekiwanych rzeczy, które sprawiają, że jesteś bardziej atrakcyjny. A co jeśli powiem ci, że najbardziej urzekające cechy twojej osobowości to te, których nawet nie zauważasz? Atrakcyjność to znacznie więcej niż tylko wygląd. To połączenie subtelnych zachowań, dziwactw i cech, które po cichu urzekają innych. Niektóre z tych cech są tak nieoczekiwane, że możesz nie doceniać ich mocy. A jednak sprawiają, że ludzie zatrzymują się, zwracają uwagę i czują się do ciebie przyciągani, nie do końca rozumiejąc dlaczego. Oto kilka najbardziej zaskakujących i pomijanych rzeczy, które mogą uczynić cię bardziej atrakcyjnym, a wiele z nich ma swoje źródło w tym, jak zachowujesz się na co dzień. Numer jeden. Siedzenie w spokoju w samotności. W samotności, która nie wygląda na samotność, tkwi cicha siła. Może to być czytanie na ławce w parku lub popijanie kawy w ulubionym miejscu. Nie chodzi tylko o samą czynność, ale o poczucie swobody, które emanujesz, wykonując ją. Ludzie to zauważają. Kiedy czujesz się dobrze we własnym towarzystwie, świadczy to o twojej pewności siebie i poczuciu własnej wartości. Nie jesteś odizolowany, jesteś samowystarczalny. A to jest coś, co inni uważają za intrygujące i godne podziwu. Numer dwa. Bycie trochę niezdarnym. Wszyscy mieliśmy chwilę, kiedy potknęliśmy się o szczelinę w chodniku, przewróciliśmy napój lub zaplątały nam się słowa. Chociaż takie incydenty mogą być krępujące w danej chwili, często sprawiają, że stajesz się bardziej sympatyczny. Widzisz, ludzie nie są przyciągani przez perfekcję. W rzeczywistości może ona wydawać się oschła, a nawet onieśmielająca. Odrobina niezdarności dodaje ci ludzkości i pokazuje, że nie starasz się za bardzo, aby wydawać się bezbłędny. Dzięki temu ludzie czują się w twoim towarzystwie swobodniej, wiedząc, że oni również nie muszą być idealni. Numer trzy. Lekki akcent. Nawet niewielka różnica w wymowie samogłosek lub nieznany rytm mowy mogą sprawić, że twój akcent stanie się zaskakującym atutem przyciągającym innych. Sprawia, że ludzie słuchają cię uważniej, wsłuchując się w każde słowo. Ale poza nowością, twój akcent może również wzbudzić ciekawość. Skąd pochodzisz? Jaka jest twoja historia? Ten intrygujący akcent nadaje ci subtelnego uroku i sprawia, że rozmowy stają się bardziej interesujące i zapadają w pamięć. Numer cztery. Mówienie lekko ochrypłym głosem. Podobnie jak akcent może przyciągać ludzi, tak ochrypły lub chrapliwy głos przykuwa uwagę w sposób, który wydaje się głęboko osobisty. Ta cecha głosu wykracza poza sam dźwięk. Wywołuje emocjonalny oddźwięk, jakby słowa miały dodatkową wagę. Ochrypły głos często przekazuje ciepło i nutkę tajemnicy, sprawiając, że rozmowy są bardziej intymne i angażujące. To rodzaj głosu, który pozostawia trwałe wrażenie, nie dlatego, że jest głośny, ale dlatego, że jest charakterystyczny. Każde słowo wydaje się zamierzone, dodając głębi, która sprawia, że ludzie pochylają się, chcąc usłyszeć więcej.
Numer pięć. Noszenie wygodnych ubrań z pewnością siebie. Osoby, które nie starają się zbytnio, a mimo to wyglądają na zadbane, mają w sobie naturalny magnetyzm. Kiedy czujesz się swobodnie w swoim ubraniu, pokazuje to, że cenisz sobie komfort i indywidualność. Nie chodzi o podążanie za trendami ani robienie wrażenia. Nosisz to, co jest dla ciebie odpowiednie, niezależnie od tego, czy jest to para luźnych dżinsów, czy ulubiona bluza z kapturem. Takie swobodne podejście może być zaskakująco atrakcyjne, ponieważ sygnalizuje, że jesteś na tyle pewny siebie, aby przedkładać to, co jest dla ciebie ważne, nad oczekiwania innych. Numer sześć. Umiejętność naprawiania rzeczy. Bycie złota rączka może nie wydawać się zbyt efektowne, ale robi duże wrażenie. Od naprawy cieknącego kranu przez uruchomienie samochodu po rozwiązywanie problemów z Wi-Fi, umiejętność naprawiania rzeczy świadczy o kompetencjach i samodzielności. Pokazuje, że nie boisz się wyzwań, bez względu na to, jak małe lub prozaiczne mogą się wydawać. Ale bardziej niż to, atrakcyjny jest sposób myślenia, który się za tym kryje. Jesteś praktyczny, zaradny i chętny do pomocy, gdy inni czują się zagubieni. To pewność siebie i spokój, które wnosisz do sytuacji, wyróżniają cię spośród innych. Numer siedem. Okazywanie kontroli nad emocjami. Jak reagujesz, gdy coś nie idzie po twojej myśli? Utrata panowania nad sobą w frustrującej sytuacji nie jest niczym niezwykłym. Wyróżnia się jednak osoba, która tego nie robi. Niezależnie od tego, czy chodzi o korek uliczny, niedotrzymanie terminu, czy niesforne dziecko. Zachowanie spokoju i opanowania w napiętych sytuacjach świadczy o inteligencji emocjonalnej, a także o dojrzałości i sile. Ludzi przyciągają osoby, które potrafią z godnością znosić frustrację, ponieważ sugeruje to, że są opanowane i godne zaufania, a to dwie niezaprzeczalnie atrakcyjne cechy. Numer osiem. Zwierzę domowe u boku zwierzęta domowe mają sposób na wzmacnianie ciepła. Pies merdający ogonem na widok nieznajomych lub kot zwinięty na kolanach pokazują, że jesteś opiekuńczy i przystępny. Nawet spacer z pupilem w parku sprawia, że stajesz się bardziej przystępny. Jest też coś rozbrajającego w tym, jak zwierzęta domowe łagodzą interakcje społeczne. Są one tematem do rozmowy, ale także odzwierciedleniem twojej dobroci. Dobre traktowanie zwierząt wiele mówi o tym, jak traktujesz osoby, które są od ciebie zależne, a to wiele mówi o twoim charakterze. Numer dziewięć. Bycie dobrym gawędziarzem. Opowiadanie historii to sztuka, która może uczynić cię magnetycznym w sytuacjach towarzyskich. Kiedy dzielisz się zabawną, wzruszającą lub ekscytującą historią, przykuwasz uwagę słuchaczy, nie wymagając od nich żadnego wysiłku. Sprawiasz, że się śmieją, myślą lub czują coś. Bycie świetnym gawędziarzem pokazuje również, że jesteś dobrym komunikatorem, co jest cechą bardzo atrakcyjną.
Jest to umiejętność, która pozostawia trwałe wrażenie i przyciąga ludzi. Numer dziesięć. Podejmowanie ryzyka. Podejmowanie ryzyka nie musi oznaczać skakania z samolotu, chociaż jest to z pewnością odważne. Może to być coś tak prostego, jak wyjście ze swojej strefy komfortu, na przykład spróbowanie karaoke po raz pierwszy. To, co sprawia, że podejmowanie ryzyka jest tak atrakcyjne, to niekoniecznie sama czynność, ale energia i pewność siebie, które się z nią wiążą. Emanuje radością życia, która jest zaraźliwa i inspiruje wszystkich wokół do podjęcia przygody i wyjścia ze swojej strefy komfortu. Podejście zróbmy to tworzy atmosferę podekscytowania i nieprzewidywalności, która może być dość odurzająca. Numer jedenaście. Czysty zapach. W świeżym, czystym zapachu jest coś uniwersalnie pociągającego. Subtelny aromat mydła lub świeżo wypranych ubrań często może być bardziej atrakcyjny niż przytłaczające perfumy lub wody kolońskie. Czystość sygnalizuje troskę i dbałość o siebie, co w naturalny sposób przyciąga ludzi. W przeciwieństwie do odważnych zapachów, czysty zapach jest nieskomplikowany i kojący. Wydaje się naturalny. Wywołuje również poczucie dostępności, tworząc wrażenie osoby rozsądnej i zwracającej uwagę na drobne szczegóły. Numer dwanaście. Niewielka obecność w mediach społecznościowych. W erze, w której nadmierne dzielenie się informacjami jest normą, minimalna lub tajemnicza obecność w internecie może być niezwykle intrygująca. Kiedy nie publikujesz każdego posiłku, wyjścia lub myśli, tworzy to aurę tajemniczości. Ludzie stają się ciekawi twojego życia poza internetem, chcąc dowiedzieć się więcej o tych częściach ciebie, które nie są pokazywane. To poczucie ekskluzywności sprawia, że wyróżniasz się i sprawia, że inni są zainteresowani poznaniem prawdziwego ciebie. Wniosek? Atrakcyjność nie musi być głośna i krzykliwa. Czasami można ją znaleźć w cichych chwilach, drobnych dziwactwach lub nieoczekiwanych cechach, które sprawiają, że jesteś wyjątkowy. Jest w sposobie, w jaki się zachowujesz, w opowiadanych historiach i pewności siebie, którą masz w swoich niedoskonałościach. Więc skup się na tym, co czyni cię wyjątkowym. Pokochać te cechy w pełni i bez wyrzutów sumienia. Pokaż światu swoje prawdziwe oblicze, ponieważ to właśnie w nim tkwi twój prawdziwy urok. Jeśli podobał ci się ten film, daj mu kciuk w górę i udostępnij go znajomym, abyśmy mogli tworzyć kolejne. Aby zobaczyć więcej filmów tego typu, kliknij przycisk subskrypcji i nie zapomnij kliknąć dzwonka powiadomień. Aby dowiedzieć się więcej na wiele innych interesujących tematów, obejrzyj również nasze inne filmy. Dziękujemy za obejrzenie.